Dzień dobry, ja się nazywam Piotr Wolski, witam Was na kanale Mobitech Caravan Center i dzisiaj chciałem Wam przedstawić najświeższy produkt, jeszcze ciepły, tegoroczna premiera, to jest nowy C-line. W tym przypadku jest to samochód C-line 4.9 LE, samochód 7,60 długości, zupełnie nowy przód tego auta, wzięty po trosze z E-Line'a, bo E-Line jako pierwszy zaprezentował nam ten przód. Natomiast potem nowy kształt przodu pojawił się w C2 Tourerze, aż wreszcie zawitał do C-Line'a. Bardzo fajna, takie ostre linie, można powiedzieć, że agresywny, prawie że sportowy wygląd samochodu. Nowy przód, nowe nadkola, nowe malowanie, nowe naklejki, nowe aplikacje. Natomiast samochód zyskał oprócz kształtu z zewnątrz, nowych aplikacji, zupełnie nowe wnętrze, o którym za chwilę opowiem. Natomiast samochód 7,60, ten egzemplarz, jak każde Carthago, podwójna podłoga, samochód zimowy na ramie Alco, na osi Alco, samochód z podwójną podłogą, z dużym bagażnikiem pod livingiem, oświetlonym oczywiście, przed drzwiami wejściowymi, za drzwiami wejściowymi schowek na buty, izolowany, ogrzewany, łazienka po prawej stronie, lodówka też po prawej stronie samochodu. Dalej mamy bardzo duży bagażnik, też jak na Carthago przystało. Olbrzymi bagażnik, tutaj w wersji z aluminiową podłogą. Cała elektrownia też tutaj się znajduje po prawej stronie samochodu. Wszystkie bezpieczniki, boostery, ładowarki. Samochód ten, chciałbym powiedzieć jeszcze, że jest wyposażony również w centralny zamek na wszystkie otwory zewnętrzne, czyli na drzwi garażowe i bagażniki. Do tej pory był centralny zamek tylko dostępny w E-Line. W tym na sezon 2026 pojawił się również w C-Line. Samochód z tym samym, można powiedzieć, tyłem, już wcześniej prezentowanym w C-Line. Tutaj mamy kamerę z podwójnym obiektywem. Drugie tej samej wielkości drzwi z lewej strony garażowe, wlew wody, pojemnik na butle gazowe. Oczywiście dwie duże butle gazowe z crash sensorem i z duokontrolem. I druga część bagażnika pod podłogą dostępna z lewej strony. Tutaj dużo większe drzwi, dużo wyższe drzwi.
i dostęp do całego schowka. Samochód, akurat ten egzemplarz wyposażony jest w ogrzewanie ALDE, więc stąd te przewody, które było widać pod samochodem. Drzwi wejściowe ze stopniem, wysuwanym stopniem wejściowym i widać tutaj trochę nowego środka, ale po szczegóły zapraszam do wnętrza. Jesteśmy we wnętrzu naszego nowego C-Line'a. Mam nadzieję, że Państwu środek tego samochodu spodoba się, tak jak podoba się mi. Standardowa rzecz, czyli podwozie Mercedesa Sprintera, 170 koni, automatyczna skrzynia biegów, automatyczna klimatyzacja, duży MBUX. I na tym, można powiedzieć, elementy, które były wcześniej, się kończą. I teraz zobaczcie Państwo, mamy zupełnie nowy środek w tym aucie. Mamy zupełnie nowy kolor mebli, począwszy od blatów, gdzie akurat w tej wersji blaty są, można powiedzieć, takie drewnopodobne. Mamy jasne meble, matowe, w szafkach na górze i do tego bardzo fajnie pasująca taka szara tapicerka, gdzie jest to pół skóra, pół materiał, bardzo fajnie skomponowana i pasująca do tego wnętrza. Z przodu duże łóżko, 1,60 m, tak jak zwykle w Carthago. Proszę zwrócić uwagę, że pojawiła się zupełnie nowa kolorystyka zasłonek. Natomiast na ścianach pojawiły nam się też nowe materiały. Tutaj mamy miękki, szary materiał, taki z bardzo fajnymi przeszyciami. W połączeniu z tą szarą tapicerką myślę, że bardzo fajnie współgra. Bardzo nowoczesne wnętrze w porównaniu z wnętrzami do tej pory prezentowanymi w samochodach Carthago. Myślę, że bardzo pasujące osobom, które lubią takie nowoczesne wnętrza, powinno się ono spodobać. Tutaj po prawej stronie mamy duży 32-calowy telewizor wysuwany z elementami obsługi tutaj w szafce. Tutaj również mamy zbiornik wyrównawczy do ALDE. Telewizor jest odchylany. Możemy go oglądać również po opuszczeniu tego łóżka.
Schowamy go sobie teraz. Natomiast tak, telewizor możemy obejrzeć tutaj z każdego miejsca, w którym siedzimy. Stół oczywiście ma ruchomy blat, przesuwany, obracany w każdą stronę, więc myślę, że spokojnie tutaj zasiądzie nawet 6 osób przy tym stole i to wygodnie zasiądzie przy tym stole. Chciałem Państwu też powiedzieć o nowym, jeszcze jednym nowym elemencie w Carthago Model 26. Jest to zupełnie nowy panel sterujący, panel dotykowy, pokazujący nam pojemność baterii, pojemność zbiorników na wodę, jak i również za pomocą tutaj dotyku możemy włączać bądź wyłączać różne elementy w naszym samochodzie. Obok mamy panel do sterowania ALDE, jak i również panel do sterowania naszej przetwornicy z ładowarką. To jest też nowy element na rok 2026. Dalej przechodząc do kuchni, mamy dwustronną lodówkę z zamrażalnikiem oddzielnym, jak również w tym egzemplarzu dodatkowo piekarnik nad zamrażalnikiem. I przejdziemy teraz do kuchni, która według mnie zmieniła się najwięcej. Otóż, jak Państwo pamiętacie, w poprzednim modelu barek z kieliszkami był usytuowany tutaj, natomiast on nam w tej chwili przeszedł na tą ścianę, tutaj z tyłu kuchni, natomiast kształt kuchni w kształcie litery L pozostał bez zmian. Tak samo mamy dostępne dodatkowe blaty robione z przykryć naszego zlewu. Natomiast tutaj mamy do dyspozycji większą taką powiększenie blatu naszego kuchennego. Również ekspres do kawy, duże szafki na górze, bardzo pojemne i tak samo pojemne szuflady na dole. Zarówno tutaj w tej części półokrągłej, jak w tej stałej, w tej prostej, oczywiście z podwójnym koszem na śmieci. I tutaj jeszcze taką małą szafką, która pełni rolę piwniczki na butelki. Zarówno w części tutaj livingu, jak i w kuchni mamy dostępne włazy do naszej podłogi, do tego schowka, który prezentowałem z drzwiami, z klapami zewnętrznymi z prawej i z lewej strony. Tutaj widać kaloryfery do ogrzewania ALDE. Wszystkie zawory, sterowanie zaworami spustowymi brudnej i ciepłej wody odbywa się z wnętrza samochodu, więc bez potrzeby wychodzenia na zewnątrz.
Tak samo tutaj w kuchni mamy dostępny bardzo duży schowek, który jest schowkiem również ogrzewanym. Zanim przejdziemy do łazienki, zapomniałem jeszcze o jednym istotnym elemencie. To jest dużej szafce cargo, którą tutaj mamy w naszej kuchni. Ona w poprzednim C-Line też była, natomiast zwróćcie Państwo uwagę, że zmienił się to kolor ścian. A teraz zapraszam do łazienki. Drzwi od łazienki możemy wydzielić łazienkę w tym miejscu i w tym miejscu mamy drugą parę drzwi, gdzie też możemy zamknąć się w łazience i w prysznicu. Zapraszam do łazienki. Duża przestronna łazienka z obrotowym kibelkiem, duża umywalka. Zwróćcie Państwo uwagę, jak dużo w tym modelu jest luster i jak są one podświetlone. Natomiast po drugiej stronie mamy prysznic, też już w nowej kolorystyce, bardzo duży prysznic, zamykany, więc myślę, że już każdy wejdzie do tego prysznica, każdy się w nim zmieści i komfortowo będzie mógł wziąć prysznic. Po wizycie w łazience możemy się tutaj oddzielić i przejść do sypialni. I teraz zapraszam do sypialni. W modelu 4.9 LE mamy dwa pojedyncze łóżka z możliwością ich połączenia w taki oto sposób, gdzie robimy jedno duże łóżko. W tym miejscu to łóżko ma jakieś 1,60 m szerokości, więc spokojnie możemy spać albo wzdłuż, możemy też wziąć sobie dziecko tutaj w środek, albo spać w poprzek, bo jest to wymiar naprawdę dużego takiego małżeńskiego łóżka. Pod łóżkami jak zwykle mamy dostępne szafy z prawej i z lewej strony, wysokie szafy z wieszakami, jak i po tej stronie mamy szafę z wieszakami z możliwością zainstalowania również półki. Ta poduszka służy do wypełnienia nam tego miejsca przy rozszerzeniu łóżka. I tutaj chciałem Państwu zaprezentować jeszcze raz te drzwi, gdzie możemy zamknąć samą sypialnię samochodu. Bardzo duże, szczelne, komfortowe drzwi.
Tutaj też zapomniałem o jednym elemencie. W naszej sypialni również mamy do dyspozycji drugi telewizor, który możemy sobie oglądać leżąc w łóżku. A jak go nie oglądamy, zamykamy i nie przeszkadza nam tutaj w przebywaniu w sypialni. Po prawej i po lewej stronie przy suficie samochodu mamy bardzo duże szafki. Tak samo nad głową duże szafki z dużą ilością gniazd 230 V, jak i gniazdami USB. Bardzo fajnie sypialnia jest oświetlona, także myślę, że możemy tutaj i w pełnym świetle się przebierać, zrobić sobie też bardzo fajne takie oświetlenie ambiente do wypoczynku, jak również do czytania książek wieczorem. Po ten i inne modele zapraszam Państwa do naszej firmy Mobitech Caravan Center w Warszawie. Zapraszamy.